Hava Kiszaga, Hava Kiszaga, już nadchodzi z daleka. W cieniu wyroku z Rzeszowa Drakula zbawca opuszczał Polskę, w Rumunii znalazł nowy dom, by walczyć z fałszem, co niszczy nam blask ludologicznych dni. Hej! Dziś walka z gry online, za prawdę i za cześć. Oni kłamią, że to nie jest dobry, wkurwiony content. Mój Orange to mój kalkulator, 15% zysku. Red Dragon Instant Gaming, kupuj gotyk za 5 złotych. Mnożenie przez chaos, nie liczy się proces. Mnożenie przez 2, by 7, 5 dało. Hava Kiszaga, niech trwa ta walka. Hava Kiszaga, lecz serce drży. Choć bije wroga, w domu jest koniec siły. Muszę cię zmartwić, jestem głodny. Szepczę drżący ze strachu. O ziemniaki Amandy, to jest mój cel. Wertykalna higiena nie pomogła. Jestem estrogenowy. Niech patrzą na mnie. Estrogenowy Drakula. Estrogenowy? Tak, bo to wrażliwość na ból. Mój gniew jest silny, to odruch obrony, więc gardzę etatem, idę po własny tron. Mydło sadzy czyści duszę, choć to absurd. Hej! Bo wolę wpierdalać jak świnia. Bunt! Hava Kiszaga, już nie ma powrotu. Niech syf spłonie w piekle. Hava Kiszaga wstaje 7-5. Zwycięstwo, finał! Hej, hej, hej! Naj, la, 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 la. Naj, la, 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 la. Naj, la, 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 la. Naj, la, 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 hej, hej!